Częścią naszej tożsamości jest to, że wiemy, że jesteśmy ludźmi, którzy mają swój fundament postawiony na Panu Bogu, wiemy, kim jesteśmy i wiemy, że cokolwiek robimy, robimy z łaski Bożej. I takim fundamentem tożsamości jest to, że wiemy, że potrafimy czynić dobro. Kiedy ludzie czynią dobro i są zagubieni, nie mają silnego poczucia swojej tożsamości, to wtedy jakby nie łączą działania dobra, które oni spowodowali, z obecnością Pana Boga. I wtedy dla nich to dobro wykonane jest elementem raczej takiego doganiania pewnej rzeczywistości, a nie umocnieniem tego, co jest w sercu. I dlatego dzisiaj słyszymy w czytaniu, że jeżeli wykonamy wiele rzeczy, jeżeli zrobimy coś dobrego, to zapalimy światło w ciemności. I dlatego człowiek wierzący, kiedy cokolwiek robi, to wie, że nawet jeżeli jest mroczno, nawet jeżeli jest ponuro, to każdy jego czyn jest zapaleniem światła, to znaczy przyniesieniem obecności Pana Boga do tej rzeczywistości, w której On się znajduje. Nawet gdyby wszyscy mówili, że i tak, i tak to za mała ilość światła, to jednak Pan Bóg jest w stanie rozszerzyć to światło właśnie poprzez nasze gesty dobrych uczynków.
Polecam rekolekcje KSZTAŁT, bo w końcu odkryłam swój cel w życiu.